Cześć! Witam się z wami niezwykle serdecznie już w drugim odcinku kariery Tottenhamem. No, już, ale już. Dobra, od razu przejdźmy do pierwszego meczu. Gramy z Newcastle. Może stroje jakieś inne. Dobra, oni jakie mają? O, tak będzie nawet dobrze. Dobra, skład, tutaj wszystko ok. Wystąpimy taką podstawową jedenastką. Aczkolwiek po to, żeby przetestować nowe nabytki, jak wiemy, Ansaldi i Aubameyang. Dobra, ja was zapraszam na skrót spotkania z Newcastle, no i zapraszam was na skrót tego meczu. Cześć. W Spójrzkach. Naprawdę, dyrektor to wszystko chce, ale uwaga, pierwsza akcja Newcastle, Cissé, jak to się wszystko rozwiąże? Cissé, dobrze tutaj zachował się Lloris, Gutierrez. Jeszcze przyciśnięty Tottenham na dzień dobry, rzut rożny, bo to liczyli władze i w ogóle wszyscy teraz fatalnie z prawej strony dziura, świetnie Hugo Lloris. O, Tiote, Cissé, obok bramki ten strzał, ale niebezpiecznie jest coraz bardziej. Dobrze, on gra póki co w tym spotkaniu, Ansaldi, ładna wrzutka Adebayor. Tutaj nie znalazł miejsca, żeby uderzyć piłkę głową. A zagranie do Gutierreza, jak to się wszystko skończy? Kończy się! Lloris! Lloris, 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 spokojnie. To jest ta akcja, Dembele! Może to jest ta akcja Tottenhamu, Dembele? Nie! Nie, piłka zablokowana i w bramkę król ma piłkę w swoich rękach. On teraz, ten szybki zawodnik, wrzuci na Adebayora. Tak też robi Adebayor! O. Lennon. Lennon, indywidualnie Lennon. Piłka w rękach króla. Też mało widoczny w ofensywie, ale teraz wrzuca. Okazja! Nie ma gola. Zbiega do środka, Bale. Wypuszcza Ansaldiego. Jaka będzie wrzutka? Adebayor gol! 1-0, 84 minuta i to jest właśnie gra do końca. Jeden błąd Newcastle, no i jest gol. Fatalnie tutaj się zachował jeden z obrońców. Wydawało się, że ta wrzutka jest zła, a jednak tutaj po kiksie Emmanuel Adebayor strzela gola dla Tottenhamu. A? Cabaye, Cabaye, Cissé! Obok bramki, mają szczęście Spursi. I wygrywa ten mecz Tottenham. No, to nie jest jakiś super wygrany mecz, ale zawsze są te 3 punkty. Obrona trochę się źle zaprezentowała, jednak myślę, atak Tottenhamu był jak najbardziej na plus. Parker piłkarzem meczu.
No tak, no myślę, że się nie spisał póki co za bardzo. Aubameyang, gotowość skauta, okej. Dempsey wreszcie się rozkręcił. Ansaldi kończy dywagację na temat składu. No tak, dobrze zagrał, naprawdę. Tarab blisko zmiany klubu. Mamy milion budżetu, ja tak myślę, żeby kupić jakiegoś obrońcę, bo nie spisują się, nie spisał się Kabul dobrze po prostu. Ale oczywiście dostanie jeszcze szansę. Dobra, to sobie przesymulujemy kolejne dni. A, mieliśmy skauta. Mieliśmy skauta. Nie cele, nie cele. Szkółka, scouting. Rozpocznij. A wyślemy sobie do Stanów. Może raczej tam nie ma jakichś wielkich talentów, ale kto wie. Do Anglii. Niech na miejscu poszuka. Oraz do Niemiec. Dobra. No to dalej. Zaraz sobie zwołamy konferencję prasową. Oferta za kogo? No, oczywiście ja się zawsze zgadzam na wypożyczenia. Obydwie drużyny... Dobra, zmotywujemy nasz zespół. Widzimy obydwie drużyny. Manchester United ma... No, obydwie drużyny z Manchesteru już potraciły punkty. <clears throat> Piotrowski pod lupą, przed drugim meczem. Oby się tylko dobrze pokazać i będzie dobrze. Zawodowiec, 5 minut, tak wszystko się zgadza. Okej. <clears throat> Przepraszam za to. Damy zagrać Gallasowi, bo się nie spisał za dobrze Kabul. I po prostu, no, chcę wypróbować też tego zawodnika, ale nie, on ma 33 przyspieszenia, nie, to nie ma opcji. Ale jest Kalker. On nie jest zły, więc można go zawsze wypróbować. No i oraz zamiast Dembele wystąpi sobie Holtby. Dobra, jeszcze tylko role zawodników i kapitan to będzie Hugo Lloris. Ja was zapraszam na skrót meczu z West Bromwich Albion. Nie, West Brom. No tak, West Bromwich Albion. Ja was żegnam, zapraszam na skrót tego spotkania. Do Aubameyanga, ładna piłka. Aubameyang się obraca, uderza, dobry strzał, ale bramkarz. Atak Tottenhamu, Gareth Bale.
Świetnie, teraz Walijczyk urwał się na lewej stronie. Co zrobi Walijczyk? Wrzuca Adebayor, 1-0 dla Tottenhamu, 16 minuta. Dobra wrzutka Bale'a i tutaj Adebayor wypradza na prowadzenie gospodarzy. Romelu Lukaku. On takich sytuacji nie marnuje, ale zmarnował. Adebayor, Aubameyang. Lennon złożył się do strzału, ale nie wyszło. Aubameyang. Aubameyang! Forster. Tu je Adebayor. Adebayor strzał za pola karnego, słupek. Fatalnie. Zmarnował tą sytuację Lennon. Lennon będzie dwa! Nie! No i wygrywamy to spotkanie, no. Graliśmy o wiele lepiej w ataku, jednak identyczny wynik jak w pierwszym meczu, no. Bale trochę jeszcze się nie spisuje, zaraz zobaczymy, kto będzie. No Bale piłkarzem meczu, no to ja mówię, że się nie spisuje. Znaczy, no, spudłował po prostu i może dlatego tak mówi, no nie wiem. Ale Gareth Bale piłkarzem meczu, znowu Adebayor strzelił tego jednego gola dla nas. Piotrowski wygrywa drugi mecz w nowym klubie, no tak, i się z tego bardzo cieszę. Teraz mamy mecz z Brightonem i to będzie ostatni mecz tutaj nasz dzisiaj w trybie kariery Tottenhamem. Zaraz sobie ustalimy też trochę rezerwowy skład. Kyle Walker. Nie. On jest dobry, naprawdę. On przecież ma 22 lata, on może się tak rozwinąć. Panie trenerze. Tak, bo to jest przecież mecz jak najbardziej, myślę, do wygrania. Takie stroje. Aczkolwiek po to, żeby nie było żadnych nieporozumień. Dziś wystąpi sobie może Holtby, Livermore, może za... Aha, nie mamy żadnego lewego, to musi zagrać. Może jeszcze patrzę tu kogo... Aha, kto chciał zagrać? Kto chciał zagrać? Chciałbym się dowiedzieć. A, Christian Ceballos, tak? No to zagrasz za Aubameyanga. Słaby zawodnik, no ale damy mu zagrać jak najbardziej. Huddlestone. Nie, on nie mam go gdzie wsadzić. To chyba tyle jeśli chodzi o skład. Chociaż w sumie dam Gallasowi jeden mecz wystąpić. W jednym meczu. Za kogo? Za Kabula. Albo nie. Taki, bo muszę mieć jednego dosyć szybkiego obrońcę, więc Kabul wystąpi, a Vertonghen odpocznie. Dobra, ja zapraszam was na skrót tego meczu. To jest Puchar Capital One z Brightonem.
Tottenham jak na razie nie naciska za mocno, jak myślę, że to jest kwestią czasu, kiedy się zacznie to ostrzeliwanie bramki Brightonu. Ponieważ z każdą chwilą będzie sił coraz mniej, a Holtby otwiera wynik meczu w 17 minucie. Pięknie się obrócił z piłką i strzelił 1-0 dla Spursów. Adebayor. Adebayor! Ostry kąt słupek. Jeszcze tam z tyłu Holtby. Ja Spursów. Holtby do Adebayora. Ten uderza z dystansu. Drugi słupek Adebayora w tym meczu. Ceballos. Adebayor tym razem trafia po rykoszecie i Tottenham prowadzi 2-0. Ceballos. Adebayor. Bale włącza się w tę akcję. Co zrobi Walijczyk? Strzał z lewej nogi Kuszczak. Gareth Bale, czyli Tottenham. Kabul 3-0, Tottenham. No już teraz zaczyna się pogrom. Kabul tutaj ładnym strzałem umieszcza piłkę w siatce. No i 3-1. Rozpędza się Bale. Gareth Bale uderzenie z lewej nogi. Kuszczak, Holtby. No i Tottenham ostatecznie ten mecz zostaje wygrany przez nich 3-0. No wygrywamy trzeci mecz z rzędu, nie tracąc przy tym gola, co mnie strasznie cieszy. Bale znowu piłkarzem meczu, mimo tego, że nie strzelił gola. Świetny mecz, myślę, całej ekipy. Jak najbardziej. No, świetnie zaczynam. Oczywiście, cieszę się. No, jesteśmy na czwartym miejscu, jednak jeżeli wygramy ten mecz, to będziemy na linii z Chelsea. Dobra, ja się z wami żegnam i zapraszam do komentowania, lajkowania itp. itd. Bla bla bla. Dobra, ja się z wami żegnam, cześć. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.